It's a schizophrenic, schizophrenic family, and nobody knows what it means, what it means.
Jesteśmy wszyscy razem w tym samym czasie. Wiecie, bo mogę na przykład już jutro odejść, kurde, odpukać, ale na przykład może się tak zdarzyć, bo to nie wiadomo, kiedy to przyjdzie. I wtedy sobie pomyślcie, że byliśmy razem w tym samym czasie. Po prostu na ziemi, normalnie w tym samym momencie. I to jest tak wzruszające.
Jesteś cenny tak jak ja. Jesteś piękna tak jak ja. Jestem dzielna tak jak wy. Niebezpieczny wręcz. A te dni ciszy, które dzielą nas, podpowiadają mi złe obrazy. Muszę to przespać, przeczekać, przeczekać trzeba mi, a jutro znów pójdziemy nad rzekę. Późno już. Chodźmy spać. Późno już. Chodźmy spać. Późno już. Chodźmy spać. Won't you tell me, little girl, why you so afraid? Yes, I'm a fighter. Came to my room alone, he was naked. Very quiet, closed the door, and it was not
Gdzie, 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 no, gdzie, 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 gdzie,
No.
Więc to jest jakiś kompletny odjazd dla mnie, że takie coś nam się przytrafiło i bardzo za to dziękujemy. No. A ta piosenka właśnie mówi o tym, że jesteśmy, kurde, no, wszyscy razem. Z handlem wymiennym, tylko taką prawdziwą z serca, miłość i wdzięczność po prostu za to wszystko, co dzięki wam mogliśmy po prostu w życiu przeżyć. Bardzo za to dziękujemy, naprawdę. To jest w ogóle nie do opowiedzenia. No, że po prostu mieliśmy takie piękne życie po prostu. Bardzo za to dziękujemy. Kurwa, nie wiedziałam, że się poryczę.
Może pozwolę ci, byś ze mną budził się. Może powiem ci, jakie lubię wino. Może pozwolę ci zapalić świeczkę, gdy w pewną zimową noc zgaśnie światło.
Bo śmierć przyjdzie na pewno. To chciałam powiedzieć.